Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Wczoraj wieczorem zasypaliście mojego Instagrama wiadomościami właśnie o tej sprawie, o której dzisiaj będziemy rozmawiać, czyli że Dredziasty pokazał twarz kamerzysty na swoim Instagramie. I tak, moi drodzy, jest to prawda, twarz jest naprawdę bardzo dobrze widoczna, w bardzo dobrej jakości, tak zostawcie łapeczkę w górę dla zasięgu, napiszcie komentarz, no i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, początkowo miałem nagrać wpadkę Łukasza Wawrzyniaka i kamerzysty, że mają taką samą koszulkę na tym samym story w tym samym dniu, ale powiem wam, że naprawdę nie spodziewałem się tego, co się wydarzyło kilka godzin później, czyli story Dredziastego. Zobaczcie sobie, sam, sobie sami to story. E, po prostu nagrał tutaj kamerzystę bez maski. Nie wiem, o co chodziło, ale naprawdę mega dziwne. Tutaj macie teraz w przybliżeniu tą twarz i tutaj idealnie widać, że to jest Łukasz Wawrzyniak. I jak sami możecie zobaczyć, nie wiem, co się stało, ale dlaczego Dredziasty widział, że nagrywa Łukasza, jeszcze później go tak z daleka zaczął nagrywać i dokładnie było to widać, przecież on nie miał maski. No to nie wiem, o co chodziło dredziarzowi, dlaczego tak się stało, ale po kilku minutach, nie wiem, tam pięciu minutach zostało usunięte do story, ale naprawdę mega dziwne, że po prostu Dredziasty jakby to zrobił tak jakby specjalnie, to wygląda, jakby to Dredziasty właśnie zrobił specjalnie, żeby pokazać tą twarz i później, że niby przypadkiem e, usuwa, co nie? Także naprawdę mega dziwna, ale dosyć ciekawa sprawa. E, no i co, zobaczymy, moi drodzy, czy może to jest jakiś wstęp. Dopiero kamerzysta może chce pokazać w końcu tą twarz, chce ściągnąć. E, może nawet dredziarzowi, dredziarzowi kazał to zrobić, żeby po prostu był taki wielki szum w internecie. W sumie bardzo możliwe, e, bo mają różne sposoby właśnie na, na kontrowersje, na wywołanie sensacji. Także naprawdę ciekawa informacja. Także moi drodzy, co, ja wam dziękuję za oglądanie, jeśli chcecie wesprzeć mój kanał, to możecie klikać ten niebieski przycisk, wtedy każda osoba zostanie pozdrowiona na odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, widzimy się już w kolejnych odcinkach, no i do następnego filmu, cześć!